Trafiłem tutaj po raz pierwszy, ponieważ odżywiałem się na ulicy Sapieżyńskiej. To prowadzi Zakon Bernardynów. Jest to jedyna ogrzewalnia w Warszawie. Od godziny szóstej do dwunastej czynna. Są dwa posiłki wtedy. Można się ogrzać, zjeść coś, poczytać gazetę, umyć pod prysznicem. Tylko trzeba się zapisać. Około wpół do szóstej tam się zbierają ludzie i do dwunastej mniej więcej przebywają.
Stoi pod kościołem.
I y, tam się dowiedziałem, że mogę tutaj uzyskać pomoc medyczną za darmo. No i przyszedłem. Nie pamiętam, jaka to pomoc była. A później regularnie mi zmieniano opatrunki przy tym oparzeniu. No i poza tym wyleczono zęby i no i co tam jeszcze? Jakąś miałem małą operacyjkę usunięcia czyraka. Też koncertowo zrobione, bo w szpitalu bielańskim mi nie zrobiono tego. Dwa razy tam byłem na, w szpitalu bielańskim. Nie zrobiono mi tego, a tutaj zrobiono. Dziękuję. Tyle mam do powiedzenia.